Adam ptak, pióra na koszulce.
Szybko, zamiana!
I zakładaj tylko do zdjęć.
Nieprawda.
A potem będzie, ała, głowa mnie boli.
Gdybyśmy nagrywali klip dla Limp Bizkit, to prawdopodobnie tak byśmy go zaczęli, ale dzisiaj chodzi zupełnie o coś innego. A o co chodzi? O co może chodzić?
No chyba widać.
Wow. Nosił go Arnold Schwarzenegger w Predatorze, nosili go żołnierze pod koniec trzeciego sezonu Stranger Things, nosił go Clint Eastwood we Wzgórzu Rozdartych Serc i nosiła go ekipa Generation Kill. Chodzi o kamuflaż Woodland. Ten film to challenge, który rzuciła nam firma Helikon-Tex, która jest też partnerem tego filmu. Powiedzieli, nie dacie rady zrobić kamuflażu Woodland w cywilnym wydaniu, a my na to damy radę jak Bob Budowniczy.
Myślę sobie, że jakbym wjechał w takim outficie na Pitti, to żaden Alessandro Squarci ani inny Lino by się nie oparł. Wiele osób się denerwuje często, kiedy M sześćdziesiąt pięć i innego rodzaju kurtki militarne są takie boxy w ficie, ależ pongliszem poleciało, nieważne. Ale chodzi o to, że w przypadku tego konkretnego modelu to jest bardzo uzasadnione, kiedy chcecie uskutecznić warstwowanie pod spód, więc można fajnie wrzucić. Ta kurtka ma jeszcze podpinkę, ją wypiąłem, bo bym się tutaj ugotował w tym momencie. Ale jest to dobra opcja na docieplenie się tam jesienią czy wczesną zimą łagodną. No i mega to jest właśnie fajne, że znowu tyle razy mówiliśmy, że swoboda w stylu jest równie ważna co to, jak ten nasz outfit wygląda. I tutaj maksimum swobody jest chociażby poprzez zastosowanie charakterystycznych tych rozcięć, tak, które, które tutaj działają. Więc no dawno się w niczym nie czułem tak dobrze, ale to może dlatego, że znowu nie mam okazji, żeby wyjść gdzieś ładnie ubrany.
Tak, na szczęście humory nam nie spadają, ale warto się też zastanowić w ogóle, dlaczego w smart casualu nam to działa i w Stanach Zjednoczonych, w środowiskach uniwersyteckich tego typu strój był bardzo często widziany. I dlaczego? W momencie, kiedy były lata sześćdziesiąte i rozkwit kultury takiej antywojennej, to bardzo wielu przeciwników wojny chciało utrzeć nosa konserwatystom i do swoich wolnościowych outfitów dorzucali właśnie element mundurowy, często jeszcze po nim malując, pisząc, tak żeby było im głupio. Więc jakby intelektualiści w ten sposób próbowali walczyć z wojną, ale też była ta część studentów, która w armii faktycznie służyła, a że bardzo lubili jakość, fason i tak dalej, tych rzeczy, no to naturalnie inkorporowali to sobie na grunt codziennego ubioru.
Czyli kolejny element sztafety pokoleniowej, w której rzeczy z militariów przechodzą do użytku cywilnego, są tak zajebiste, że bez sensu jest trzymać je na magazynach, tylko lepiej jest po prostu w codziennej walce także ich używać.
Ja sobie co roku obiecuję, że w tym roku na pewno będę częściej wyjeżdżał, przede wszystkim w góry, bo po prostu je uwielbiam. I za każdym razem jak myślę o tych wyjazdach, to myślę, a brakuje mi jakiejś tam rzeczy, a coś tam i ten adventure style, jak to Dawid go ładnie określił, ale myślę, że doskonale gdzieś tam pasuje, to jest również coś, co możecie stosować, myślę, na gruncie e, ubioru takiego codziennego i nie będzie też takiego wrażenia, że urwaliście się z gry komputerowej typu Call of Duty.
Uadventurnia stylowanie swojego outfitu jest w tym przypadku bardzo dobre.
Tak, no nie oszukujmy się, że wchodzenie w klapkach czy w jeansach na rysy to jest w ogóle średni pomysł.
Na minus dwadzieścia?
Eee, no może, może. Ale wtedy raczej nikogo tam nie ma.
Nie polecamy.
<laughs> No tak jak patrzę na cały ten outfit, to mam wrażenie po prostu, no, no zwykły koleś.
Ale nie masz takiego wrażenia, że zaraz wyciągnie gnata i zacznie do ciebie strzelać.
Nie wy... Nie bardzo.
Błąd.
O! <laughs> U nas też ta y, kultura noszenia rzeczy w kamo jest taka, no, dosyć rozproszona, mam wrażenie. Nie, nie, nie jest przynależna jednej grupie ym, społecznej. No to mi się sprawia wrażenie bardziej takiego, no, zwykłego gościa.
To ja mam jeszcze jedno ostatnie pytanie. East Side is the best, czy West Side is the best?
Środkowy zachód. To, co wielu z Was kojarzy jako Moro, to tak naprawdę wzór M osiemdziesiąt jeden Woodland, który został przyjęty w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym na wyposażenie armii amerykańskiej. I jest taki popularny nie tylko dzięki Amerykanom, ale między innymi dzięki temu, że funkcjonował i nadal funkcjonuje w prawie sześćdziesięciu armiach na całym świecie. Ponadto występował praktycznie w każdym filmie science fiction czy horrorze, w którym na końcu pojawiała się armia amerykańska. I można tu wymieniać je bardzo długo, ale nie ma to sensu. Raczej sugerowałbym, żebyśmy wspólnie stworzyli taką wielką listę filmów, które kojarzycie z Woodlandem i wpisywali je w komentarzu. Zobaczymy, ile tytułów jesteśmy w stanie razem uzbierać. Jak mówiliśmy o grach komputerowych, to w moim przypadku można było gdzieś tam zahaczyć o Call of Duty, a w przypadku Adama nie sposób nie zahaczyć o Watch Dogs.
No, Watch Dogs, znaczy w sumie wszystkie gry, które bazują na jakichkolwiek dystopiach. Co mamy? Mamy dosyć ostre połączenie trencha z bluzą, które jest w sumie dosyć, powiedziałbym, rzadkim zjawiskiem. Tym razem zamiast...
Ostre połączenie? Czekaj, czekaj, czekaj.
A!
Brakło cienia.
Czekajcie, musimy walczyć.
Brakło cienia.
<laughs> Dobra, teraz mogę walczyć z ostrym cieniem mgły i z tym moim przekonaniem, że dosyć obszerne, aczkolwiek bardzo wygodne spodnie mi nie służą, gdyż łączę je z masywnymi butami i w zasadzie no nie bardzo widzę problem, chociaż raz.
Znaczy, to jest dobra sprawa, że możesz sobie ściągnąć u spodu, nie?
Tak, zdecydowanie.
Bo ty lubisz ten carrot fit taki, który jest boxy bardziej z góry, jest zwężany, nie?
Karot najbardziej.
I tutaj w momencie, kiedy ta Nogawka jest zwężona u spodu, to nie ma takiego wrażenia, że to jest jakoś za, za szerokie. Nawet kiedy jest dosyć obszerne.
No ale też należy przyznać, że ten krój jest wyjątkowo nowoczesny, bo gdybyśmy na przykład wzięli taki bardzo, bardzo oldschoolowy, mundurowy krój spodni, no to one były po prostu obszerne na całej długości. W zasadzie oj, spokojnie, a tutaj, no powiem szczerze, że
Taki, że możesz jeszcze dowódcę schować pod nogawkę.
No, ale...
nie odbiega to od standardu, który, do którego przyzwyczaiły nas, powiedzmy, nie wiem, takie zwykłe sieciowe sklepy odzieżowe, a jest to wykonane dużo lepiej, bardziej praktyczne, dużo wygodniejsze, przynajmniej ja mam takie wrażenie, myślę, że nie wiem, no właśnie, wy też, więc po co decydować się na coś z sieciówki, skoro można mieć tutaj helikonową
Zdecydowanie.
Mhm.
jakość dużo większą, komfort i tak dalej.
No ja się w nich czuję bardzo dobrze, zwłaszcza że one świetnie leżą u góry. Cała góra jest bardzo mocno zabudowana, ale też świetnie przylega i świetnie leży ogólnie. Całość tych spodni to jest coś. Yy, szybko! Szybko, zamiana!
Fu. Nie spodziewałem się takiego wejścia.
Ja też nie.
Ale spodziewałem się tego outfitu, bo taki był w planach. Taki ziomkowo-sportowy, ale utrzymany w tonacjach ziemistych w sumie. To jest w sumie nie aż takie oczywiste przy stylu sportowym, bo ten styl sportowy najczęściej właśnie tak wali po oczach kolorami, co może jakby nie pasować do wielu osób, szczególnie takich, które myślą, że jeżeli przekroczyły już powiedzmy, nie wiem, na przykład trzydziestkę, to mm, no właśnie, to nie mogą sobie po...
Trzydziestkę?
Można być tak starym?
to...
Właśnie. <laughs> Sorry, Adam.
To... Sorry Adam. To nie mogą sobie pozwolić na jakieś takie kolorowe rzeczy. Jeżeli faktycznie źle by się czuli w kolorowych rzeczach, no to tego typu zgaszona paleta barw, no myślę, że idealnie by się odnalazła, a funkcjonalności nadal te same, co przy odzieży takiej stricte sportowej.
Dla mnie ciekawym tematem jest to, że ta bluza, mimo tego, że jest taktyczna, no ma takie rozwiązania jak na przykład właśnie kieszonkę, to jeśli chodzi o wykorzystaną dzianinę, bardzo przypomina te różne takie smart casualowe rzeczy, smaczki, tak? Czyli mamy jakąś koncepcję, która ma ustalony temat typu, nie wiem, polówka z piki bawełnianej i są często wykonywane właśnie z jakiejś...
Peaky Blinders.
Z piki bla... nie. Eee, z piki... <laughs> Nie, nie z piki, Piotrek! Dobra. Eee, z dzianiny. Z dzianiny swetrowej, takiej typowo. I to wtedy mamy dwie kategorie przemieszane i fajne.
Ja myślę, że nawet żeby spróbować tą bluzę wykorzystać na gruncie w ogóle innych elementów, takich bardziej powiedziałbym eleganckich, tak jak ludzie, którzy na co dzień tak bardzo elegancko ubierają i myślą, a weekend to może coś luźnego byśmy wrzucili, to tutaj gdyby ubrać pod spód nawet koszulę O C B D, do tego chinosy
Wow, ale jesteś odważny.
No.
i minimalistyczne jakieś takie trampki.
Jesteś tak odważny, jakbyś prowadził firmę w Polsce, stary.
<laughs> Dawid mi je wyczyścił ostatnio. Jeśli chcecie wiedzieć, jak czyścić, to też mamy taki materiał na YouTubie, wyświetla się tu.
Woodland to tak naprawdę powiększony wzór E R D L, który może większość z Was kojarzy z okresu wojny w Wietnamie. A o co chodzi? E R D L został powiększony o sześćdziesiąt procent, dlatego że dzięki temu udało się uniknąć takiej horyzontalnej, czyli poziomej powtarzalności wzoru, dzięki czemu nie wyglądał tak sztucznie i dużo lepiej wtapiał się w naturalne otoczenie.
Ja się bardzo cieszę, kiedy zawsze mogę sobie ten ym, zestaw założyć, bo w końcu mogę pochodzić sobie w moich białych butach. I
Prawda jest taka, że te buty to jest rolling joke, bo on po prostu trzyma je jak eksponat muzealny i zakłada je tylko do zdjęć.
nieprawda. Klasyczna bomberka, sweatshirt, t-shirt, który dobrze koresponduje tutaj z butami i yy, nerka, co do której nie miałem pełnego przekonania, aż do momentu, kiedy zaczęliśmy robić zdjęcia do jesiennej szafy i okazała się bardzo wdzięcznym tematem, chociażby ze względu na to, że można sobie wszystko mieć pod ręką, wyciągać i jest to taki easy access, który naprawdę potrafi codziennie ułatwić życie.
Easy access to jedna rzecz, a druga rzecz, że nie wypychasz sobie niczym kieszeni, więc jeżeli nawet chcesz po prostu trzymać ręce w kieszeniach, no to nic ci tam nie, nie przeszkadza, nie wypadnie ci w momencie, kiedy będziesz je wyciągał. I co jest fajne w woodlandowej nerce, to jest taki drobny element, a, a mimo to, że ma taki wyraźny wzór, to w ogóle gdzieś tam nie wybija się na, na pierwszy plan. Założysz sobie spodnie w dowolnym odcieniu beżu albo brązu, jest czarny, tutaj zielony, możesz podmienić sobie dowolny element na zielony i też będzie super.
To dopasowanie ich do takich zupełnie zwyczajnych outfitów i, i ta nerka zupełnie jakby w niczym nie przeszkadza.
Zdecydowanie. Plus bardzo ważnym jest to, że jeżeli myślicie nad wprowadzeniem jakiegoś takiego mocniejszego wzoru, jak na przykład kamuflaż woodland, to bardzo dobrze jest skierować się na początku ku akcesorium, bo jest najłatwiej ograć w takich, zwłaszcza bazowych zestawach.
No tutaj mamy przede wszystkim czerń, czerń i jeszcze raz czerń. Bo już to kiedyś mówiłem, ale dużo chodzę w czerni i tak.
Zaskoczenie.
Kolejna rzecz, która, że tak powiem, mi się rzuca poza tą czernią, to, że cały jej fason i stylistyka, te wszystkie taśmy, mole i tak dalej, które mogłyby się wydawać takie niby super, hiper taktyczne i tak dalej, to one jak wpisują się całkowicie w ten techwearowo-streetowy vibe.
Mhm. Bo wielokrotnie pisaliście nam na Instagramie, w komentarzach, kiedy będzie Adam z Techwearem, kiedy będzie. No to dzisiaj właśnie jest, bo tematyka i stylistyka idealnie nam do tego wszystkiego pasuje. To jest bardzo dobry temat w kwestii funkcjonalności, że na przykład wychodząc z taką torbą pada na zdjęcia i potrzebuję mieć wszystko pod ręką, potrzebuję szybko wymienić sobie obiektyw, coś zaślepić, coś odślepić. To to jest super sprawa, że właśnie będąc nadal funkcjonalnym, będąc stylistycznie dopasowanym, jest w stanie sobie tę funkcjonalność podnieść i to jest bardzo, bardzo ważne, no bo w military wearze, tak, w tym takim naj, najpoważniejszym zawsze chodzi o to, żeby ta funkcjonalność szła w parze z estetyką.
Wspomniany wcześniej przeze mnie kamuflaż E R D L to tak naprawdę dziadek wszystkich współczesnych wzorów maskowania. I co ciekawe, jeżeli kojarzycie takie typowo modowe wersje kamuflażu, czyli te takie plamy w wersji, nie wiem, różowej, niebieskiej, pomarańczowej, czerwonej, jakiejkolwiek, to prawdopodobnie jest to E R D L z zachowaniem jego skali, tylko przerobiony w taki modowy sposób. Mam wrażenie, że szczególnie popularne w latach dziewięćdziesiątych to było i chyba we wczesnych dwutysięcznych. Jeżeli nosiliście kiedyś coś takiego w takim kolorze, to możecie nam o tym dać znać. A jeżeli na tym etapie stwierdzacie, wow, zrobiliście kolejny genialny film, naprawdę mi się podoba, to nie zapomnijcie dać łapki w górę i wspomnieć o tym w komentarzu. Będzie nam bardzo miło.
Ale zapomniałem o torbie.
No i zapomniał o torbie. Piotrze, czy tak poszedłbyś na siłownię?
Tak.
Ja myślę, że tak idziesz na siłownię.
Ogólnie jakby to jest coś, co pomieści wszystko, więc jeśli ktoś na przykład korzysta z szafki i jest teraz błoto, to też można tam położyć i wszystko wpakować do środka. Na szczęście to jest coś, co ma wzór i prawdopodobnie błoto i tak dalej nie będzie się specjalnie odkładać.
Większość toreb sportowych, które ja kojarzę gdzieś tam z mojego skromnego, co prawda, doświadczenia z obiektami sportowymi, jest czarna i na tych czarnych torbach zawsze po prostu widać gdzieś tam jakieś ślady kurzu, otarcia i tak dalej. To tak opatrzyliśmy się z tym Woodlandem na gruncie mody codziennej, czy to w wersji takiej stuprocentowo prawilnej, czy w wersji takiej bardzo, bardzo gdzieś tam modowej, że w ogóle nie rzuca się to. Teraz ja w wydaniu w sumie bardzo podobnym do tego, co prezentował już Dawid wcześniej, czyli takim włosko-florenckim, ale jednak jeżeli jest totalnie za ciepło, żeby założyć sześćdziesiątkę piątkę, bo ona jednak jest zrobiona z tego takiego grubego nyko i tak dalej, no to tutaj w sukurs przychodzi koszula B D U z materiału Ripstop, który jest typowo letnią, wręcz tropikalną rzeczą i w smart casualowych wydaniach mi się wydaje, że odnajduje się bardzo dobrze. Ja przynajmniej uwielbiam łączyć Woodlanda właśnie z krawatami półkowymi, tudzież uniwersyteckimi, no i przede wszystkim z jeansami, a to, że jestem fanem denimu, no to dodatkowo denimowa koszula też wleciała.
Co też myślę podrzucimy tutaj na instagramowe rzeczy, gdzie totalnie ludzie tak chodzą.
Idealny przykład zestawu na Karola Majchrzaka. Jak myślę sobie o Karolu Majchrzaku, to to jest coś, jedna z pierwszych rzeczy, która mi przychodzi do głowy, czyli to umiejętne miksowanie elementów smart casualowych z militarnymi, które nie jest tak, tak jak już też wcześniej mówiliśmy, nie jest tak niecodzienne, jeżeli się wgryzie chociażby w temat stylistyki preppy, tak już od y, tego gruntu y, najważniejszego.
Tak. <laughs> Totalnie tak. No.
Na marginesie rozważamy stworzenie takiego obszernego poradnika na temat preppy, prawdopodobnie w formie książkowej, który byłby potężny i by to wszystko przedstawił, więc jeżeli, więc jeżeli Was to interesuje, to w opisie znajdziecie link do zapisania się na taką specjalną listę mailingową i te osoby, które się do niej dopiszą, dostaną informację jako pierwsi, kiedy już się będziemy zaczynać.
Jeżeli przeczesując aukcje internetowe, ewentualnie buszując w sklepie z militariami, traficie na koszulę B D U, której wyłogi kołnierza wydają się jakieś takie długie, to jest to autentyczny egzemplarz z lat osiemdziesiątych. I na taki kołnierz zapaleńcy mówią Elvis Collar.
Shorty i camo, czy to się zgrywa? Czy to działa? Bo teoretycznie nie.
No właśnie jak sobie o tym myślałem, to nie, ale jak to zobaczyłem, to w sumie jestem przekonany.
Na jakąś siłkę czy coś, no to pewnie jest zrobione też z takiego materiału, który nie będzie przyjmował potu mocno, co jest mega fajne, no bo zamiast jakby chodzić w wodnych shortach, no to można chodzić sobie w wygodnych shortach.
A dużo ludzi chodzi na siłownię w wodnych shortach?
Jakby nie wiem. E, tutaj też taki fajny detal, jak fajne wycięcie, które prawdopodobnie właśnie pomoże ludziom, którzy mają no grube, znaczy wyrobione uda,
Rozbudowane.
Rozbudowane. Że
Rozbudowane.
rozbudowane od kulturyści, właśnie, tak.
nie, nie skipowali leg day'a.
Taką torbę.
No nie, za dużo kamu.
Czy za dużo kamu go zabije?
<laughs>
To go zabije.
Nie, myślę, że jakoś specjalnie by go to nie zabiło, ale co jest w ogóle fajne w shortach camo przez to, że one mają taki bardzo letni vibe, że pasują do takich etnicznych klimatów, więc jeżeli na przykład lubicie koszulki czy bluzy z dyskretnymi albo niekoniecznie dyskretnymi nadrukami w takim etnicznym klimacie, to z kamuflażem też one bardzo fajnie działają.
Powinien skakać.
Jeżeli chodzi o obuwie, to na przykład jeżeli byście wymienili na klasyczne konwersy albo klasyczne vansy, to też bardzo fajnie by to wyglądało.
No i do camo shortów najlepiej pasuje chyba fason cargo rzeczywiście. I tak jak wiele osób ma awersję do tego, żeby jakieś kieszenie boczne sobie wrzucać, które no praktyczność podnoszą znacząco.
Tak.
Tak w przypadku tego wzoru wygląda to bardzo fajnie, jest true to the roots.
No, jakiś telefon czy coś.
Ja znalazłem jeden prosty trik na to, jak bez siłowni po prostu się powiększyć. Wszyscy mówią, zwiększ masę, idź na siłownię, a ja po prostu wziąłem taką koszulę, która sprawia, że po prostu nie potrzebuję.
Bo ona ma tutaj te kieszenie, które cię powiększają.
Tak, tak. No tu dalej jest flak, trudno.
Świetnie. Proste rozwiązanie.
Ale no cóż, cóż poradzić. To jest w ogóle mega śmieszne, to jest ostatnia rzecz, o której bym pomyślał, że będzie mi potrzebna, ale teraz już stwierdzam, że będzie mi potrzebna. Widziałem na tylu...
To jest więcej niż potrzebne, jest niezbędne teraz.
Widziałem na tylu osobach i nigdy mi się nie podobało, a teraz mi się podoba. Niektóre rzeczy po prostu trzeba przymierzyć. Tak.
No ale co jest super w tej koszuli i w całym tym outficie, to to, że ona ma taki bardzo nowoczesny sznyt, bo to jednak jest taki nowoczesny krój mundurowy. Możecie to poznać przede wszystkim po tej dużej ilości paneli velcro, na które możecie sobie tam narzucić różne e, patche właśnie, plus skośne kieszenie, co jest w sumie trochę nawiązaniem do drugowojennych i wietnamsko-wojennych krojów. Ale znowu jakbyś wrzucił jakieś bardziej sportowe rzeczy do tego, to też by zadziałało. Więc jest to taka rzecz uniwersalna. No my jesteśmy jednak zwolennikami tej kapsułowej garderoby, funkcjonalności i tak dalej, a to się w nią zdecydowanie wpisuje, jeżeli wasz styl jest obudowany wokół czegoś takiego, no bo to nie jest też taka uniwersalna rzecz, że nieważne jak się ubieracie, to to kupicie i wow, będzie super.
Tu prosty temat, myślę, że można byłoby dorzucić na przykład t-shirt czarny, na przykład albo joggery i też będzie tak wtedy dres.
Mimo że Woodland wyszedł z użycia na początku dwudziestego pierwszego wieku, to nadal można go zobaczyć wśród żołnierzy armii amerykańskiej, chociażby w Afganistanie. Dlaczego? Dlatego, że jednostki specjalne mogą sobie praktycznie dowolnie dobierać elementy umundurowania i wyposażenia, a okazało się, że Woodland dużo lepiej maskuje w afgańskich górach, które wbrew powszechnemu przekonaniu nie są wcale takie księżycowo, pustynno-piaskowe, tylko są mocno porośnięte lasami. I tam Woodland ponoć sprawdza się idealnie.
Lubię wracać tam, gdzie byłem już.
Dobrze.
Aż się boję spytać, co masz w tej torbie.
Kukurydzę.
Demokrację. Jedzenie dla, dla wszystkich.
Bananową republikę.
<laughs> E, jakby tutaj chciałbym zwrócić na uwagę na wspaniały pas. <laughs> Koniec, dziękuję.
Za nie mówił, patrzcie, za nie mówił, nie wie co powiedzieć.
No właśnie, bo się zastanawiam, to jest, to jest tyle dobrego, że nie wiem o czym, o czym wspomnieć na początku. To może o spodniach.
One w sumie są podobne trochę do Dickies model osiemset siedemdziesiąt cztery, jeżeli dobrze pamiętam. To są takie klasyczne workwearowe spodnie, więc jeżeli macie problem z, nie wiem, ze znalezieniem tych Dickiesów albo one z jakiegokolwiek powodu wam nie leżą, to Helikon Greyman spokojnie może je zastąpić. Co jest w nich fajne, jak we wszystkich spodniach, które w sumie testowaliśmy, szerszy pas, z tyłu elastyczny, wyżej siedzą, szersza nogawka, maksimum komfortu e, przy zachowaniu takiej klasycznej, nie szerokiej sylwetki.
No i po raz kolejny się sprawdza to, że camo fajnie wygląda w kontekście jakiegoś akcesorium, które możesz sobie wziąć do ręki.
Okay. Tak, jako dodatek.
Buciki oczywiście najładniejsze buty na świecie.
Najładniejsze buty na świecie.
Takie, że można cię jakby skopać i nawet nie poczujesz.
Fajnie się nadawają.
Chyba tak, tylko gorzej jak w drugą stronę będzie.
Chyba że, chyba że w drugą stronę jest tak, że jesteś drzwiami, to wtedy... Teraz jest to Adam Ptak i ma pióra na koszulce.
Mam pióra na koszulce, mam jakiś tam wzór, reszta jest super prosta. Pozazdrościłem Dawidowi koszuli, bo wygląda w niej super. I szczerze mówiąc, przy tej nieco starszej, jeszcze przed modernizacją, też czuję się bardzo dobrze.
To jest kolejny przykład na to, bo wcześniej ta koszula grała nam w smart casualowym zestawie i było super.
Tak.
Widzicie, tutaj jest całkowicie duża zmiana stylistyczna. W ogóle totalnie inna bajka, a nadal perfekcyjnie gra.
No i to też pokazuje, że bardzo dobrze te militarne klimaty się właśnie odnajdują w tych tematach streetwearowych. Tak jak mówiłem wcześniej, że można byłoby sobie zrobić substytut, podmienić czarny golf na na przykład t-shirt i joggery i proszę bardzo, mamy t-shirt i joggery.
Jestem w ogóle fanem dużej ilości kieszeni i przede wszystkim dużych kieszeni.
Tak, to są typowo kieszenie typu cargo, które nie są po prostu tak płasko naszyte, tylko gdzieś tam mają zapas.
Tak jest.
Tutaj ja bym powiedział, że bardzo fajną rzeczą materiałową, którą e, należy docenić, szczególnie w przypadku jakiejś takiej aury okołoletniej, jest to, że te koszule są wykonane z ripstopu. To jest cienka bawełna, która jest e, jakby skonstruowana na takiej poliestrowej siatce, dzięki temu jest odporna na rozdarcia, ale jest w niej przyjemnie, więc jeżeli lubicie chodzić w długim rękawie, a na przykład w bluzach po prostu umieracie albo musicie je wiecznie chować do plecaka i tak dalej, to w tym nie będzie tego problemu. Na poranny chłodek spokojnie wystarczy, później jak robi się cieplej, to też nie musicie tego zrzucać z grzbietu i nadal będzie wygodnie. Dzięki serdeczne za obejrzenie całego materiału. Jak widzicie, jego jakość jest trochę wyższa niż w poprzednich wideo, a to dlatego, że mieliśmy sponsora, którego strasznie lubimy i z którym zrobimy na pewno jeszcze nie jeden materiał.
I robiliśmy już jeden. Jeśli...
Jeżeli ktoś nie dotrwał do końca tego filmu, to jest, patrzę na was, wy, którzy nie dotrwaliście do końca tego filmu, lamusem.
O.
Tak, a robiliśmy materiał o Woodlandzie Jakby z jednej strony dlatego, że zostaliśmy o to poproszeni, a druga rzecz jest taka, że woodland to jest tak naprawdę najpowszechniej występujący kamuflaż i najłatwiej inkorporować go sobie na grunt mody codziennej.
Zapraszamy serdecznie, jeżeli lubicie nasze materiały i chcecie, żebyśmy tworzyli więcej, lepiej, nawet wtedy, kiedy nie ma sponsorów, to możecie do wejść na zrzutka kropka pl ukośnik dandycore i tam dorzucić nam nawet złotówkę, e, chociażby we wsparciu miesięcznym to robi dużą...
Faster, harder, stronger. Daj piątaka, jak jest cwaniak, to coś tam.
Tak, jak cwaniak to, to, to piątaka, jednorazowo albo wielorazowo.
Dwie dychy. Nie, nie, od każdego piątaka, od cwaniaka dwie dychy.
Zapraszamy serdecznie. Adam, a dlaczego warto subskrybować z dzwoneczkiem kanał?
Jesteśmy fajni? To nie wystarczy?
No i nie ominą was powiadomienia, więc też warto.
Tak, zapraszam na naszego Instagrama, tam będzie między innymi renowacja butów.
A jak chcecie więcej takiego shit contentu, w którym po prostu sobie gadamy, to też dajcie znać, bo możliwe, że po prostu będziemy sobie siadać, odpalać kamerę i robić takiego pato dandy streama i będzie fajnie.
Tak.
Tak jest. To możemy postawić kropkę. Korol, czyń honor.
Tak, stawiam kropkę. Jo.